Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej po meczu osiemnastej kolejki trzeciej ligi grupy trzeciej pomiędzy Piastem Żmigród a Odrą Wodzisław. Spotkanie zakończyło się wygraną Piasta dwa do zera, a ze mną jest trener Piasta Mateusz Żytko. Poprosimy teraz Mateusza o podsumowanie tego spotkania.
Witam Państwa. Co mogę powiedzieć? Bardzo, bardzo fajny mecz, myślę, dla kibiców, z wieloma fajnymi akcjami, z grą kombinacyjną, który mógł pójść, że tak powiem, w dwie strony, czyli równie dobrze Odra mogła ten mecz wygrać, bo miała swoje sytuacje, ale w piłce jest tak, że szczegóły robią różnicę i dzisiaj w kluczowych momentach Mateusz Filipowiak stanął na wysokości zadania, wybronił kilka bardzo groźnych piłek. Nam udało się wyprowadzić też, powiedzmy, dwie kontry, które zamieniliśmy na karne, a karne na bramki i dzisiejszy wynik dwa do zera. Cieszymy się bardzo i dzisiaj się jeszcze cieszymy i myślimy jeszcze o ostatnim meczu w Lubinie.
Dziękujemy i za chwilę zapraszamy do siebie trenera Odry. Z nami Mieczysław Jakubowski, trener Odry Wodzisław. Poprosimy trenera Odry teraz o krótkie, podsum- o krótkie podsumowanie tego spotkania.
Dzień dobry, witam serdecznie. Dziękuję za zaproszenie na konferencję. Co powiem tak, no tak na szybko, jednym słowem, stara piłkarska prawda się spełniła. Nie dasz, dostaniesz i to się dzisiaj stało. Wydaje mi się, że, że mieliśmy troszkę więcej z gry w tym meczu. Mieliśmy przy zero zero kilka sytuacji. W pierwszej połowie gospodarze zagrozili nam kontrą i strzałem w poprzeczkę, więcej nie było. Druga połowa, jeżeli mogę powiedzieć, zdecydowanie do dwudziestej czwartej, czy nawet prawie do trzydziestej minuty, do dwudziestej piątej minuty należała do nas. Mieliśmy te sytuacje bramkowe. Niestety może no nie, nie wyszło. Każdy, każdy z nas chciał, przede wszystkim ci zawodnicy na boisku, bo poświęcają swoje, swoje zdrowie. Za to chcę serdecznie podziękować. A Piast no, zrobił dwie kontry, może jedna po rzucie wolnym, potem wrzutka i, i rzut karny, druga kontra, kolejny rzut karny. Wygrał mecz, mają więcej w sieci, także gratuluję Piastowi Żmigród zwycięstwa. Ja tylko jestem, że tak powiem, troszkę zasmucony, że myśmy zakończyliśmy tą jesień pierwszym meczem rundy wiosennej, a niestety porażką, ale jeszcze raz chcę podkreślić wielki szacunek dla całej drużyny, wszystkich zawodników i całego sztabu szkoleniowego, bo akurat ja jestem na konferencji, ale, ale cały sztab szkoleniowy pracuje na ten wynik, który w tej rundzie i w tym pierwszym meczu żeśmy rundy wiosennej osiągnęli. Sportowo nie wygląda to na naj, nie najgorzej. Inne sprawy, no to już mm, to przyszłość przed nami.
Chcę również na tym miejscu podziękować kibicom, którzy przyjechali za nami na mecz, jeżdżą za nami, że tak powiem, na wszystkie dalekie wyjazdy. Piast Żmigród również jest tym jednym z wyjazdów dalekich, także wielki szacunek i, i podziękowanie dla kibiców. I jeszcze raz dla całej drużyny za tą całą rundę jesienną plus ten mecz pierwszej rundy wiosennej. Myślę, że te miejsce dziewiąte, bo tak chyba to się zakończy, jakbyśmy to brali w ciemno przed, przed rozpoczęciem tego sezonu, to byśmy na pewno od razu to przyjęli, ale pewien niedosyt po kilku meczach wcześniejszych, a może nawet i dzisiejszym, tak jak podkreślę, nie, nie daliśmy, że tak powiem, tego, co mieliśmy z przodu, żeby te bramki zdobyć i ten niedosyt taki mały pozostaje, oby, oby to w przyszłości w rundzie wiosennej już na wiosnę było lepiej i, i się poprawiło, jeżeli chodzi o naszą skuteczność z przodu. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję. Ja mam tyle odnośnie dzisiejszego meczu.
Dziękujemy trenerowi za wypowiedź. Przed nami jeszcze ostatnie zaległe spotkanie z Zagłębiem dwa Lubin, które odbędzie się w niedzielę dwudziestego ósmego listopada. Natomiast na stadionie w Żmigrodzie widzimy się kolejny raz już w marcu nowego roku. Do zobaczenia.